Hello?
No i dziewiętnaście H P. Idę stąd. Na B będzie wchodził chyba.
Bomb is B. It's under. Go under.
Nie ma? Cofnął się.
A, a.
Długa jest. O nie, był tam chłop.
Mam teka.
Słychać mnie?
Słychać, słychać.
Nie.
Nie oszukuj.
It's a prank, bro!
Move!
Ten Snake od nas jest odpalony. Ja tak czuję, że nie jest odpalony, nie?
Grenade! Throwing fire! Throwing flashbang.
Beda wchodzić na B.
Throwing smoke. Deploying flashbang.
One is mid.
Incendiary.
Kurwa, ty kurwa śmieciu.
<laughs>
Odpierdala mi fragi.
Przepraszam. Ups, dostałem. Z pompy lecę. Pompa team. Taka fajna M K. Chce ktoś?
Co?
Emeczkę? Chcesz taką M K?
Co z tego? Nixona.
Tak? Fajna.
No już moja.
Let's give it to them, boys.
Na A lecimy?
Throwing a grenade.
Jeszcze jeden obity tam jest.
Grenade out. Flashbang.
Laying down smoke. Throwing flashbang. Incendiary.
Tylko że ja kurwa, dostał osiem H P mu został i łeb dostałem.
S S G, S S G.
Na A lecimy.
Kto to puszcza? O, ty.
Lecą.
Remove any doubts in your head. It's us or
Uciekaj z tego okna. Bro.
Come on. Na A.
Czyżby to było A?
Sneaky biki.
Kurwa się ciekawie zapowiada.
Ugrasz.
Jakbyś nie, nie, nie mów tak, bo tego nie ugram. A, paka na B.
Wierzyłem w ciebie. Taki dobry kumpel byłem.
Ta.
Jestem.
Kuzyn, drapnij coś. Dziękuję.
Go, go, go.
Go, go, go.
Flashbang.
Kurwa! What are you doing? A W P tam masz.
Pałac
A W P se podnieś.
Grenade out. Smoke.
No i ładnie.
No, trochę gra.
Robimy to. Lepiej teraz idzie, nie?
Oczywiście.
Bo cheatów nie ma. Nikt.
No.
Tam to jakiś cheater był. Się nie dało grać.
Let's go. Throwing fire.
Nie wiem, po co ja tutaj idę z M-ką w ogóle.
Pierwszy strzał oddałem.
Laying down smoke.
I gościu nie...
Deploying flashbang.
One is mid. And connector.
Deploying decoy.
Znaczy i center.
Incendiary.
A W P nam idzie. Tam też A W P.
A W P masz na dwóch nam idzie. Gościu, dobry.
No.
Rzucisz A W P?
<laughs> Nixon złapał.
Oddaj A W P. Kuzyn!
Kuzyn nie słyszy.
Watch out. These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it. Grenade out.
Jak? Jak to dostałem?
Pole mam lufę.
Throwing flashbang.
Oddaj A W P. Oddaj A W P.
Throwing smoke.
No tak kurwi mi A W P się nie odzywa. O, poczekam jak się wyjebę.
Zaczęli dobrze grać coś.
Incendiary out. Grenade.
To jest becza. Nie siada, więc pierdolę tę grę. Is dead.
G T A by pograł, kurde. G T A.
Ta, to nie dają tego, nie?
No. Szkoda. Weekendzik wolny mam i się pograło.
Dziękuję.
<laughs> Zajebałeś mu.
<laughs> Ja no mogę oddać mu. Nixon, chcesz? Fajny skin. Będę się patrzył na skina i umrę.
No ma W P.
<laughs> No, był tu z lewej, z prawej jest jeden chyba. Wow, Nixon co robi. Jak tego zabijesz jeszcze, to jesteś kotem.
No patrzcie, kto się kurwa w końcu odezwał. To nie gada przez telefon. A ja wiem nawet z kim.
O. Skin.
A jakąś lochą pewnie. W końcu to mój brat.
Let's have at it, mates.
Nierodzony, ale no.
Pasiap.
Pasierb.
<laughs> Idę do ciebie. O, sik. Ops.
Pierdolony. Pasierb, spójrz się w lewo. <laughs>
<laughs>
Kuzyn. Co się, z kim tam gadasz?
House anymore. This is real life.
Nie wiem, człowieku, jakaś nuda się rada dzwoniła mi cycki pokazywała, kurwa, na snapie.
Ukrywa coś przed tobą.
Aha, ale wiem, co ty robisz.
Nie robiłem, grałem normalnie, tylko się patrzyłem i gadałem z nią. Nie, kurwa.
Mhm.
Nie, no serio.
Throwing a grenade. Throwing fire.
Kurwa, nie zdążę po łapkę.
Taką ławkę.
No mi idzie. No chuja.
Trzymaj.
Chcesz szafkę? To chcę szafkę.
Już mam.
Masz, masz szafkę.
Też już mam.
Każdy zadowolony.
No. Przepraszam.
Dwa.
<laughs>
Cię pierdolne, synu.
<laughs> Snack, bo jak ja ci pierdolnę. No bo chciałem kupić coś.
Chuja, nie, nam idzie. Na B pójdą.
No. Nagrywałeś w ogóle coś?
No, nagrywa się cały czas i teraz.
Widzi, będzie dużo wycinania i chuj.
Bo mnie jest.
Po co to? Jest u ciebie?
No.
Dobra.
Pomagam ci. Gdzie jest?
Bo już go nie ma.
Dwa psa, jeden leży. Yy, on na respie do siebie.
Samochód, samochód. Uwaga.
Dobra, leży.
Dziękuję.
A proszę bardzo.
<laughs> To tam, weź tam trochę chociaż wytnij.
<laughs>
<laughs>
Chuja, nie wycinaj, dostaw cały.
<laughs> Nic się nie wycina. Leci na żywiole.
Na żywo?
O ja się pierdolę.
Na żywo.
<laughs> Ja cię pierdolę.
<laughs>
<laughs>
A ty masz streama czy co?
Nie no, nagrywam sobie.
O, dostał banie.
Spokojnie.
O, ale banie dostał.
O Jezu, aż mi mokro.
Skąd, skąd?
To jest niewidomy.
A to mój strzela we mnie. Czemu tak? Sojusznicy, sojuszniczy ogień.
<laughs>
Nie jest tolerowany. O kurwa, palę się. Spierdolę.
Uciekaj. Skaby będą dobre. Gdzie tamten jest?
W pałacach.
Zlamiłem to strasznie. Przepraszam.
Proszę. Pal się, dziadzie.
Tam go nie ma.
To gdzie w pałacach?
Bo w pałacach w środku. Na midzie na zakręcie.
No i kurwa mówisz.
Wynajdziemy się na zakręcie.
I co z nami będzie?
Prawa autorskie będą. Nie śpiewaj.
Wiem. <laughs>
<laughs>
Dobra, leć na tabelę, ja lecę na...
No chyba poszedł. Bo go nie słyszę. Albo idzie powoli.
Blisko. Prawie główka była.
Co u ciebie jest?
Pierdalaj stąd.
Kaziu, biegnę. A nie ma po co.
Kur...
<laughs>
Kto cię zajebał?
A jak ładnie mu skoczył pod lufę.
Ła.
O.
No ja se stary skoczyłem, a ten gościu sobie w lewo, prawo spojrzał i mnie zabił, nie? Kosa prawie była.
Ty skoczyłeś prawie na niego.
A kosa prawie była.
O.
Leci na ciebie, widzisz?
Co?
Leci gościu na ciebie.
No, tak samo jak ty.
O tak. <laughs>
Last me to ostatni był. No.
A ja tu A siedzę, a tu czysto.
No, dwóch nam idzie przejeździłem.
Nie, przerwa. Tylko nie to. Byłem
A co za...
Nasz wyszedł.
drugi, jestem ostatni.
<clears throat>
Jeszcze cię dogonię, V H S.
No. Ta. Wierzę w ciebie.
Dziękuję.
A W P podnieś, DaViDoS. A W P. Zagraj za A W P.
H, h, h. Nie mogę. Za daleko. O, dziękuję.
Proszę?
I digelka jeszcze do tego. Ładne połączenie. Thank you, Sneaky, Biggie.
Nice pick. Nice ping.
<laughs> osiemset.
To nie ja.
Idę z tobą. V H S-ik, posuń się.
To ty się posuń, kurwa!
No jestem posunięty.
Ty się w...
<laughs> Grubasy.
Się mi tu wrąbał i...
Pomóc chcę.
One is under, bro. No coś kurwa pomógł.
<laughs>
Kurwa, niezły jest. Na midzie, że mida masz plecy.
Ja nie umiem z tej A W P grać.
Serio?
Nie, no niby.
<laughs> Nie zauważyłem.
Hmm, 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 aimbocik. Fajne, co?
Bardzo. Co on robi?
Na czas gra.
Ugrał to.
Ta, oczywiście gość wie, gdzie, gdzie, gdzie gość jest, nie?
Skubany.
Pierdolony. Żuk.
Cwaniak.
P K siku.
Ja go zgłosiłem.
Naszego?
Ta. Jak zacząłem zgłaszać, to...
O, ty konfidencie. <laughs>
Ja nie confident. Tylko nie lubię, jak grają cheaterzy.
B czyste. Nie, jednak nie było takie czyste.
To mi idzie jeden. Nie wchodź! Nie wchodź!
Mało zdrowia mam. Czekamy go, co? Tam idzie.
Włożę ci go w picie.
<laughs>
Give me bomb. Give me bomb, bro.
No, thank you.
Thank you. Daj bombę, Nixon. Dawida, zadaj bombę.
Nie ma. Nie ma.
Ja chciałem na B iść. Karać się w dół, po całej. Pod drewnem. Jak fragi kutwy kradną.
Ładnie. Doganiam cię.
No. Troszkę. A ten co? Kupił petkę i flasza i...
Uwaga, flesza rzucam. O!
Wiesz, że to był jeden.
Granata zabiłem. Zabiłem typa granatem. Na kuchni.
No to pilnuj mnie.
Dobra.
Wiedziałeś.
Na szorcie. Na szorcie. Jakbym go zabił, to byłbym, bym, bym był nad tobą.
Nad kim? Nie, miałbyś trzydzieści, byłbyś pode mną jeszcze. Give me bomb. Thank you. Ej, DaViDoS. Chodź no, chodź no, chodź no.
Co?
Patrz.
Co ty robisz? <laughs> Nie świruj. Na samochodzie.
O, plantuj.
No wiem. Wiem, wiem. Moi drodzy murzynkowie. Chcesz kołacha? Masz.
Dziękuję. Możesz sobie wziąć to.
No chcę.
A, masz kałaszka.
Mam kołaszka, no.
Dymnego kupiłem, to rzucam na bombside'a. Wbijam i plantuję. Ok?
No, tak.
Takiego rasza zrobisz.
Na shorcie. H W P is short.
O kurde.
And yy, ławka. Coś tak. Ty! Co tu się odpierdala?
Dojeżdżają nas.
Two side, two side. Side B. One short był. A ten co robi? A. Ginie.
Nie chcę grać. Jak się rozgląda. U, u, robi to. Wygra to. Dobry jest. Jakiś słaby typek mu został. No. G G.
<laughs> G G.